Telefon.
Алло.
Halo.
Здравствуй.
Cześć.
Здравствуй.
Cześć.
Я бы хотел
Chciałbym się z tobą zobaczyć.
Сейчас немного занята.
Teraz jestem trochę zajęta, oddzwonię.
Через 20 минут.
Telefon po 20 minutach. Ten sam numer.
Не освободилась.
Tak, jeszcze się nie uwolniłam.
Вам звонят из скорой помощи.
Proszę pani, przepraszamy.
Несчастный произошел.
Dzwonimy z pogotowia ratunkowego.
Погибшего.
Wydarzył się wypadek.
Какого погибшего?
Czy pani jest żoną albo dziewczyną zmarłego?
Просто в телефоне погибшего.
Jakiego zmarłego?
Первая в списке.
Jaką żoną? Co się stało?
Любимая.
W telefonie ofiary była pani zapisana jako pierwsza, jako ukochana.
Нет. Она
Trudno opisać stan człowieka w takiej chwili.
могла
Nie było łez. Nie. Był tylko lekki szok i niedowierzanie.
к ней на работу.
Ostatni telefon wykonał, jadąc do niej do pracy.
Полосу вылетела
Jak się później okazało, na przeciwległy pas wypadł inny samochód. Nikt nie przeżył. Siedząc przy biurku, w głowie kłębiły się różne myśli.
Розыгрыш.
A może to żart?
Просто пошутить.
Może postanowił po prostu zrobić psikusa.
Так записать.
Ukochana, tak mnie zapisał? Nie, nie, nie o tym powinnam myśleć.
И вдруг
I nagle niespodziewanie jej oczy wypełniły się łzami.
ее глаза как будто
Jakby dopiero teraz naprawdę zrozumiała, że to koniec. Nie ma już tego, który ją kochał, którego widywała niemal codziennie, od którego przychodziły wiadomości: dzień dobry, czas wstawać.
нет больше кого видела, которого приходили утро, пора вставать.
Nie, tego już nie ma.
Ее мог каждый
Nie ma tego, kto mógł ją nosić na rękach każdego dnia, nawet boso po asfalcie w deszcz i błoto.
глаза от нежного теплой руки.
Tego już nie ma. Otworzyła oczy od delikatnego dotyku ciepłej dłoni, która otarła łzę z jej policzka.
Она увидела крепко
Ujrzała go i mocno, mocniej niż kiedykolwiek, objęła.
от которых он, конечно,
Tak mocno, że on stracił mowę.
Извини, что я заставила тебя.
Wybacz, że kazałam ci tak długo czekać.
Теперь твоя лет совместной жизни.
Teraz jestem twoja. 6 lat wspólnego życia nie znaczyło dla niego tyle, co ta chwila.
Чем?
Jedno pytanie dręczy go do dziś.
Мучает до сих пор.
Co tak naprawdę jej się wtedy przyśniło?
Момент приснилось.
I czy sen mógł aż tak wpłynąć na człowieka?
На человека.
A przecież nikt nie wie.
Никто не знает.
W tym życiu możliwe jest absolutnie wszystko.
В этой жизни.